Witajcie! W tym poradniku pokażę Wam, jak zarządzać serwerem na hostingu CraftServe. Pierwsze co robimy, wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy craftserve.pl. Potem wyskoczy nam taka strona. Logujemy się lub rejestrujemy. Ja już mam konto, więc się zaloguję. Teraz naciskamy zakładkę oferta. Mamy tu takie oferty, czyli Dirt, Wooden, Stone, Iron oraz Glass. Dirt to serwer 3-slotowy i serwer prywatny, który kosztuje 5 zł. Serwer Wooden to 10-slotowy serwer publiczny lub prywatny, kosztuje 25 zł. Stone i Iron to samo, tylko że tu macie ceny i Stone ma 20 slotów, a Iron 40. Macie więcej takich, tutaj wszystko opisane, to możecie sobie poczytać. Oferta Glass to jest profesjonalna oferta, w której mamy chyba dowolną ilość slotów. Kosztuje 350 zł miesięcznie. Jak ktoś ma kasę, to może sobie kupić. Ja już mam serwer Wooden, więc przejdziemy do niego. I tutaj mamy taką stronę. No tu jest konsola po włączeniu serwera. Tu jest nazwa serwera, adres IP, status, ilość slotów, pamięć RAM, kiedy wygasa serwer, cena i portfel. Tu mamy włączamy i włączamy serwer, startujemy serwer. Tu mamy płatności. Możemy, tutaj jest dla dirtów, nie wiem dokładnie, o co z tym chodzi, bo nigdy jeszcze nie miałem dirta. Tu mamy SMS, płatności PayPal, DotPay oraz przelew. Możemy tu sobie zmienić pakiet z Woodena na Stone lub Iron. Możecie sobie poczytać. Inne oferty i kody z SMS-a na przykład. Tu mamy wszystko płatności, kiedy i jak był doładowany serwer. Więc teraz przejdźmy do zakładki ustawienia. Tu mamy mapę serwera, czyli rodzaj mapy. Ja mam standardowa, jest płaska i duże biomy. Wioski NPC, nether, latanie, PvP, NPC, potwory, zwierzęta, bloki, komend. Więc naciskamy zapisz. I tu mamy silniki. Tutaj standard to są zwykłe silniki, na których nie można wgrywać pluginów. I tutaj mamy craftbooki, te, które są do pluginów. Możemy mieć normalnie serwer. Taki to jest chyba na modach, dokładnie nie wiem, o co chodzi.
Teraz mamy zakładkę serwer. Tu mamy MOTD, czyli nazwa serwera, ten opis taki. Port nie zmieniamy, liczba graczy nie da się zmienić, online mode, czyli premium, tak czy nie. Game mode, czyli ja mam survival, creative, adventure jest. Lista nie, poziom trudności łatwy, trudny lub normalny. Nazwa świata world, a seed, jeśli chcemy jakiś seed, możemy wprowadzić. Inne. Tu mamy nazwa serwera, domeny, czyli wpisujemy nazwę serwera, piszę coś takiego i możemy tylko wpisać, możemy wpisać gogo.csrv.pl. Widoczność mapy właściciel lub wszyscy, to tam na forum się można udostępnić. I tu mamy operatorzy, whitelista i bany. Możemy formatować serwer, czyli wszystko usunąć i od nowa mieć. Teraz przejdźmy do zakładki pluginy. To jest właśnie plus CraftServe, że mają takie coś. Naciskamy ten właśnie plusik i tu możemy wszystko sobie pluginy pobrać, popatrzeć, takie różne. No i tak, tutaj są pluginy, wszystko co jakie. Dobra, teraz przejdźmy do zakładki Item Shop. Tutaj nic nie ma, ponieważ to jest raczej na forum się udostępnia i to jest takie dla VIP-ów. Podgląd mapy, czyli mapę widać. Akurat teraz się ładuje, więc nie będziemy czekać. Teraz przejdźmy do zakładki przeglądaj pliki. Tu macie taką wysyłanie pluginów, to za chwilę pokażę. Tu zużycie dysku, czyli ile jest przestrzeni, 40% i pliki, ile jest plików, 1003 pliki na 10 tysięcy. Tu mam bardzo dużo folderów, ponieważ admini się tam bawili tworzeniem światów. Ja to później pousuwam. Tu mamy pluginy i właśnie to naciskamy, host file. No i wyświetla nam się tu taki, możemy stąd przesłać pluginy. I naciskamy potem wyślij i na dole powinien się pojawić plugin. Możemy wyłączyć i reload zrobić, aby nam plugin się zainstalował. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał i że pomogłem. Moim zdaniem CraftServe jest bardzo dobrym hostingiem. Polecam go. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie być na bieżąco, dajcie suba. Dzięki za oglądanie. Cześć.